Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Frox, a to jest już 8. odcinek Orkowych Przygód. Ze mną jest Abra. Abra, przywitaj się.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich orków i w ogóle tego typu sprawy.
I w dzisiejszym odcinku będziemy łowić ryby.
No.
Tak, będziemy łowić ryby. Kto będzie najlepszy, ten będzie miał sławę Minecraft, czy jakby to powiedzieć.
Jej! Bardzo ciekawie. Słaby Minecraft.
I zanim zaczniemy, chciałem wam podziękować za to, że wbiliście pod ostatnim filmikiem 1300 lajków i fajnie było, gdybyście to przebili. Oto idziemy do Cypriana, on pewnie ma wędki, on jest takim pirat, no trochę, tak, ale ma wszystko, pirat, on lubi wodę, a czy nie wodę, nie WD, przepraszam.
Mhm, no bo my kurde takie troszkę biedaczki jesteśmy bez wędek, no. Wodę, dobrze?
Tak, Cyprian, halo, halo, on ma statek, stary.
Wodę, niech tak zostanie. Halo, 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 hej, halo, hej, halo, hej, halo, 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 halo.
Cyprian, co on robi?
Frox, nie patrz, ty kamerujesz, halo, halo.
Okej, dobra, to się
Plus
O,
kameruje, nie
11.
chłopaki, mleko!
patrzę.
Chłopaki, krowę doję jeszcze świeże, chcecie?
Cyprian, Cyprian, ty zamoczyłeś?
Wiesz, ty zamoczyłeś?
No właśnie, tam jest statek.
Ja? W wodzie? No zamoczyłem i to nie raz.
Cyprian, a to nie jest Bożenka?
No tak, no tak. Właśnie. Halo.
To będzie w moim odcinku, okej? To jest wielka tajemnica, przepraszam, nie mogę o tym mówić.
Okej, to wbijacie na kanał Cypriana, u niego tam będzie.
A dobrze, rozumiem, rozumiem. Ale słuchaj, bo my nie przychodzimy z błahą sprawą. My chcielibyśmy pójść, wiesz, łowić ryby, takie tam hashtag zapaleni wędkarze i może
No i dawaj wędkę. <laughs>
Aha.
byś dał wędkę.
Wędkę?
Masz wędkę pewnie.
No dobrze.
Poszukaj w skrzyniach czy coś, może masz, nie?
Nie.
Okej.
Słuchajcie, czy wy sobie zdajecie sprawę z jednej rzeczy? Łowienie ryb to jest starożytny...
Kura.
Ała, nie bij mnie! Łowienie ryb to jest... Nie bij mnie. Łowienie ryb to jest starożytny właśnie rytuał, który musi się odbywać przy użyciu specjalnych wędek, które ja mam, ale wam nie dam, ponieważ sam muszę łowić, no sorry.
<laughs> Ej, co powiedziałeś?
Co żeś powiedział? Halo, halo, co żeś powiedział?
Ej, nie denerwuj psa, on jest groźny, on
Halo, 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 halo.
Ej, ej, ej!
rar robi.
Dam wam wędki.
O, no ja
Okej, to dawaj wędkę.
A nie, nie dam, nie no, dam.
myślę.
Ale słuchajcie, co wy z nimi chcecie zrobić, bo...
Łowić ryby.
Wsadzić Froxowi w tyłek.
Ej.
O, nie, Abra, ja to chciałem dziś... Nie, dobra, nieważne.
<laughs>
Dobra,
Co?
dam wam te wędki, ale co wy tutaj tak sobie będziecie obok mojego domu łowić? Jeszcze złowicie jakiegoś, nie wiem, narfa rudego i co?
To damy ci go.
I go sprzedacie na rynku i co wtedy?
To narw nurkuje?
Ja nic nie dostanę, tak?
Nie wiedziałem.
Nie no, damy ci Cyprian, myślę takie, wiesz, 20, tak, 20%.
Czy ty ujeżdżasz kurę?
To się nie zdziwiłem, kura.
Dobra, okej, chłopaki, słuchajcie, łapcie te wędki, ale one są specjalne, jak mi ich nie oddacie, to
Ultimate'owe, co to jest?
naślę na was moją Bożenkę, ała, nie bij mnie.
Ale to nie jest Bożenka.
Rozumiecie to, chłopaki?
No chyba, że czegoś nie wiem, operacje plastyczne czy co tam.
To jeszcze... To jest tajemnica, okej?
No, dobra.
Okej, dobra, rozumiem.
Bożenka ostatnio miała problemy z piersiami i to trzeba u niej zrozumieć. Dobrze, do widzenia, chłopaki.
A, dobra,
A, to ty idź tam do
A
nie wnikam, nie wnikam,
kibla, czy co tam
właśnie, chłopaki.
nie wnikam.
robiłeś?
Chłopaki, bo ja tam masło robiłem, jak wy weszliście, to jak chcesz, to łap.
A, to masło było.
No dobra, no to siema, siema.
O, masło. To jest mleko.
Yo, yo, yo.
Dobra, nie wnikajmy, co on tam robi. Abra, musimy łowić.
Dobra, dawaj, lecimy, stary, nie ma czasu, lecimy.
Tutaj mamy miejsca.
Akurat się ściemnia, więc będzie piękny rejs.
O kurde, a to pływa? <gasps> To pływa! To nie pływa, to pływa, to nie pływa.
What the fuck?
O Boże!
Tu musi... Dobra, Frox, no to my tutaj chyba sobie połowimy, tam koło Cypriana nic nie bierze.
Okej.
My myślę, że byśmy sobie tutaj pogadali właśnie jakieś wędkowanie i te sprawy. No i challenge, kto z nas złowi mniej ryb?
Jak challenge? Okej, dobra. Mhm.
Tak, robi challenge. Ja już nawet wymyśliłem, wiesz, jakieś wyzwanie dla ciebie, ty też myśl.
Dam radę, Minecraft to challenge. Od jednorękiego psa zawsze.
Co? Co? Jaka jedna?
No, nie masz ręki, stary.
Co? Może nakłówmy lepiej, bo ja tu ręce tracę już.
Okej. Dobra, nie wchodźmy w te tematy, łowimy.
O, ja nie wnikam.
Więc odpalaj swój...
Dobra, no to stary, mamy 2 minuty.
Okej.
3, 2, 1 i start.
Start. Dobra, pierwszy wystartowałem.
Dobra, łowimy ryby. Pom, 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 pom.
Muszę patrzeć na moją wędkę, bo jeszcze ją zgubię.
Takie tutaj widzisz męskie zajęcie, łowienie ryb, gadanie i tak dalej.
No stary, łowienie ryb jest najlepsze, kurde.
W ogóle tak sobie teraz przypomniałem, że ty niedługo 20 tysięcy widzów wbijesz.
O stary, mhm.
Wow, jak to szybko ci idzie.
Już niedługo wbijamy jeszcze chyba 400 widzów i będzie 20 tysięcy widzów.
Nieźle. Props.
Jeżeli mnie nie subskrybujesz, możesz to zrobić. Powiem, że są takie osoby, które no, najlepsi mi subskrybują, więc jeżeli chcesz być najlepszy, to subskrybuj.
Ja cię subskrybuję, ja subskrybuję Froxia. No. Abra subskrybuje, zasubskrybuj i ty.
No właśnie, ja subskrybuję, a ty?
<laughs> Nie, no ładnie.
W środę oczywiście miał być odcinek, ale Froxiu. Znaczy to nie moja wina była taka, bo Neostrada czy tam Orange miała problem z taką siecią, że no nie było internetu. Ci, którzy mieli od Neostrady, pewnie wiedzą, że nie było internetu, nie miałem jak tego nagrać. Z czego ty masz internet, stary?
<laughs>
Powiedz.
Ja mam z T-Mobile'a, tak więc wiesz, ja mieszkam w Warszawie, u mnie nie ma jakiegoś problemu z całym tym łączem.
A. Kurde, bo to było w całej Polsce jakiś taki error, czy co to tam.
Było, tak, u mnie strasznie wolno wtedy działało, tak więc troszkę...
No. Ile masz ryb?
Ja? 5 póki co, a ty?
No jak to, no co, jak ty to robisz?
No łowię tylko i tyle!
Też łowię, to nie jest mój sport.
Stary, mamy jeszcze 45 sekund.
Mam... LOL.
Co?
Czemu mam drewnianą rybę?
Stary, znalazłem drewnianą rybę.
Też mam drewnianą rybę.
<laughs> Przypadek?
W samym momencie powiedzieliśmy, czemu to nie łowi? O, łowi.
Przypadek? Nie sądzę.
Dobra, mam już 4, mam ryby 4.
Ile ty masz już rybek? Ile? To ja się boję, to ja się boję, to ja się boję. Dobra, 7.
No nie, no jak ty to robisz?
Okej. Ja mam dla ciebie dobry challenge, który spodoba się widzom.
Okej, piąta, piąta, piąta.
Który się naprawdę spodoba widzom.
Okej, już się boję, już się boję.
No, ja bym się na twoim miejscu w sumie nie bał, bo to dobre dla ciebie.
Kurde, muszę zmienić miejsce, muszę zmienić miejsce. Ja pójdę tu.
8.
Jak to nie?
Ósma rybka.
Ile sekund zostało, stary?
La, la, la. 10.
Nie, nie, nie!
Ajajaj, widzisz?
Łow ryby!
Aje, dobra, dobra. I 3, 2, 1.
Ryby! Nie, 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 nie. Kurde, tak nie łowi się. Nie.
I koniec czasu, Frox. Ile załapałeś ryb?
No nie.
Ile złapałeś ryb?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć ryb.
Mam dla ciebie, Froxiu, challenge. Mianowicie, ty ogółem ten, wrzucasz orkowe przygody w środę, tak?
No, jaki? Już się boję. Tak, w środę, od teraz, bo nie było były problemy i takie, no mów.
No. No, to oprócz tego jako challenge wrzucisz jeszcze w poniedziałek.
Okej, dobra, to w poniedziałek będzie odcinek z Orkowych Przygód. A ten był taki krótki.
Jaki zapalony, o aż się chce nagrywać, widzę.
No stary, ja tutaj już nagrywam, bo nie założyliście, że ja coraz częściej nagrywam. Mam nadzieję, że wam się coś takiego podoba, bo mi też się, szczerze mówiąc, podoba, że odcinki co 3 albo 4 dziennie. Myślę, że jutro też będzie jakiś odcinek jakiegoś serwera czy coś takiego, więc mam nadzieję, że wam się coś takiego spodoba i zapraszam was też na...
Fajnie, że masz, że cię znowu wziął na nagrywanie, bo to się ceni, no naprawdę.
No, kto by nie chciał mieć psa, no kurde. Ja mam psa w realu i psa w Minecrafcie, więc jest chyba dobrze. I to psa, który nie ma ręki, no.
<laughs> Ja mam obie ręce.
To ja nie wiem, Minecraft się w ogóle jesteś cały zielony. Wymiotowałeś dzisiaj?
What the fuck?
To jest straszne.
Może te ryby, ja te ryby zjadłem, może to one, ej, nie, ja się boję.
Minecraft jest straszny. I w następnym odcinku zajmiemy się dinozaurami normalnie, bo w tym odcinku tak jakoś łowiliśmy. Tam dinozaury mają się dobrze.
Taki troszkę informacyjny, wiecie, subskrypcje, nie subskrypcje, możecie mnie zasubskrybować, jakbyście chcieli mi dać suba, bo suby są fajne i powtarzam słowa, bo sub, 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 sub.
Tak. No, mi też. I Cyprianowi też oczywiście, bo Cyprian to dał nam wędki, udostępnił.
No, odwalił dobry kawał roboty, dał mi dobrą wędkę, którą mogę cię teraz pobić.
A my jeszcze będziemy gadać, będziemy się pożegnać. Chodź tu, na abra. Nie bij mnie kurczakowym itemem, czy czym to robisz. Ej, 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 easy, easy man, easy man. Pożegnajmy się.
Ten troszkę nieogarnięty odcinek, jednak, no wiesz, trochę informacji, trochę subskrypcji, myślę, że widzom się spodoba, a zawsze i challenge dla nich dobry, więc możecie lajknąć, jakbyście chcieli.
No, no, no. Okej, lajkować, subskrybować, komentować i pamiętajcie, niedługo 2000 widzów, więc cieszę się bardzo.
Jej! No.
Się mega. Akurat noc się robi, więc ja idę sobie spać w Minecrafcie oczywiście. I czemu jak ty fapiesz w Minecrafcie, to mi miecz się rusza?
Co? Co ty masz z tym Minecraftem? No, Frox.
Nie wiem, Minecraft mnie nie lubi, jedna ręka i zielony abra, to się w głowie nie mieści. Więc trzymajcie się, cześć! Ała. Patrz, na F1 cię zabiję, na F5. Zabiję cię? Zabiłem abrę, cześć!